Chyba każdy z was chodził lub chodzi do jakiejś szkoły i każdy ma doświadczenia z tym związane. Ja bardzo mile wspominam ten okres, chociaż bywały okresy dużego stresu. Na przykład, kiedy pięć minut przed rozpoczęciem lekcji dowiadujesz się, że będzie klasówka, a ty jesteś kompletnie nieprzygotowany. Niektórzy w takich sytuacjach ratują się ucieczką. Chociaż wcześniej czy później i tak ta klasówka ich dopadnie. W sumie jednak dobrze, że to już jest za mną. Ale okazuje się, że istnieje szkoła, do której Bóg nas zapisał. Kiedy ktoś przyjmuje się do szkoły, to zapisuje się go do dziennika, a w tym dzienniku nauczyciele zapisują oceny z poszczególnych przedmiotów. A gdy ktoś nie chce czy nie potrafi ukończyć szkoły, to jego nazwisko skreśla się z tego dziennika. Wiecie, jest taki dziennik w niebie. Bóg mówi, że nazywa się on Księgą Życia. Tam Bóg zapisał nasze imiona w momencie naszego nawrócenia. A duch proroczy mówi, że aniołowie odnotowują dokładnie, co my robimy w naszym życiu. Ale ktoś może zapytać, po co to wszystko i w jakim celu? Przecież Jezus wszystkiego dokonał za nas na krzyżu i daje nam zbawienie z łaski. Po co jakaś szkoła? Wobec tego ja zapytam, w jakim celu Jezus przyszedł na ziemię? Jezus przyszedł, aby odnowić w nas obraz i podobieństwo Boże. Ale w jaki sposób On to może zrobić z nami? Spróbujmy dzisiaj sobie odpowiedzieć na to pytanie. W Piśmie Świętym czytamy w Ezechielu trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, że Bóg obiecuje przeprowadzić z nami operację, zmienić nam serce, zmienić naszą grzeszną naturę. My wiemy, jak wygląda operacja przeszczepu serca w medycynie. Człowieka usypia się i pod narkozą, gdy jest zupełnie nieświadomy, przeszczepia mu się serce. Z reguły taki człowiek długo nie żyje. Ale nie tak wygląda operacja Boża z nami. Bóg nie używa narkozy, by nas uśpić. On dokonuje operacji zmiany naszej natury, naszego charakteru na żywo. To jest bolesna operacja bez znieczulenia. Przy naszej aprobacie i czynnym udziale naszej woli. Inaczej nie bylibyśmy wolnymi ludźmi, ale jakimiś przeprogramowanymi cyborgami. A wiecie, gdzie On dokonuje tej operacji? W Bożej szkole. Tam, gdzie Jego uczniowie, ucząc się, przechodzą z klasy do klasy, a na końcu otrzymują świadectwo.
Jezus cieszy się, że odpowiedziałeś na Jego miłość, że przyjąłeś Go jako swojego Zbawiciela, który umarł za ciebie. A teraz pyta cię, czy chcesz być moim uczniem? Czy pójdziesz za mną, dokądkolwiek cię poprowadzę? Jeżeli zgodziłeś się być uczniem Jezusa, to w której klasie Jego szkoły jesteś? Paweł pisze, że są tacy, którzy uczą się całe życie i ciągle pozostają w tym samym stanie. Nie robią żadnych postępów. Czasem śmiejemy się z kogoś, że miał chyba do szkoły pod górkę, albo z kogoś, kto nie może zdać z klasy do klasy lub w ogóle nie zalicza szkoły. A co z nami w tym względzie? W której klasie Bożej szkoły jesteś? Ktoś może pomyśleć, o jakiej szkole i o jakich klasach on mówi. A więc przyjrzyjmy się temu bliżej. Możemy wziąć każdy życiorys z Biblii i na jego podstawie prześledzić, jak ten proces przebiega. Weźmy na przykład Józefa. Otwórzmy swoje Biblię na pierwszej Księdze Mojżeszowej i trzydziestym siódmym rozdziale. Przeczytajmy tam od trzeciego wiersza. A Izrael kochał Józefa najbardziej ze wszystkich synów swoich, ponieważ urodził mu się na starość. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. A więc wspaniały początek. Józef żyje w zamożnej rodzinie. Ojciec kocha go, wyróżniając nawet wśród braci, i daje mu piękną szatę. I Bóg go wyróżnił, dając mu prorocze sny. Gdy Bóg nas zapisuje do swojej szkoły, nasz początek też jest wspaniały. Czujemy ojcowską miłość naszego Boga. On także daje nam nową, wspaniałą szatę i daje nam piękne obietnice. I teraz Józef popełnia błąd. Wiersz piąty do siódmego. Pewnego razu miał Józef sen i opowiedział go braciom swoim. Oni zaś jeszcze bardziej go znienawidzili. Powiedział im bowiem: słuchajcie proszę tego snu, który mi się śnił. Oto wiązaliśmy snopy na polu. Wtem snop mój podniósł się i stanął, a wasze snopy otoczyły go i pokłoniły się mojemu snopowi. A więc opowiada te sny swojej rodzinie, jakby chciał przyspieszyć wypełnienie obietnicy Bożej, której jeszcze sam nie rozumie. Józef nie wie, że aby ta obietnica się wypełniła, czeka go długa droga doświadczeń i kształtowania jego charakteru w Bożej szkole.
My również chcielibyśmy mieć od razu na początku to, co Bóg obiecuje. Na przykład Bóg nam obiecał wylanie swojego ducha na nas. My chcielibyśmy już go zobaczyć w sobie. Posłuchajmy, co mówi o tym Ellen White w świadectwach w tomie piątym. Nikt z nas nie otrzyma pieczęci Bożej, jeżeli nasze charaktery będą miały choćby jedną skazę lub zmarszczkę. Do nas należy staranie się o to, aby usunięte zostały skazy z naszych charakterów, a świątynie duszy oczyszczone z wszelkiego skalania. Potem późny deszcz spadnie na nas, tak jak wczesny deszcz spadł na uczniów w dniu Pięćdziesiątnicy. Koniec cytatu. Bóg mówi, nie jesteś jeszcze przygotowany na wylanie ducha. Musisz jeszcze przejść przez kilka klas w mojej szkole. Następna klasa Józefa to jego stosunki rodzinne. A te znacznie pogorszyły się, kiedy Józef popełnił ten błąd. Jak czytamy, ojciec zgromił go, a bracia zaczęli go nienawidzieć. Wiersz czwarty i ósmy. Bracia jego widzieli, że ojciec kochał go więcej niż wszystkich jego braci, nienawidzili go więc i nie umieli się zdobyć na dobre słowo dla niego. Rzekli do niego bracia, czy chciałbyś naprawdę królować nad nami? Czy chciałbyś naprawdę nami rządzić? I jeszcze bardziej znienawidzili go z powodu snów i słów jego. Wiecie, rodzina to jest taka klasa w Bożej Szkole, w której Bóg zaczyna operację zmiany naszego charakteru. To jest to miejsce, z którego często długo nie możemy przejść do następnej klasy. O, jest tam wiele sprawdzianów. Co robisz, jeżeli ktoś z członków twojej rodziny, mąż, żona, brat czy siostra, twój rodzic czy twoje dziecko krzywdzi cię słowami albo w inny sposób? Jaka jest pierwsza naturalna reakcja człowieka? Oburzyć się. Oddać tym samym. Jak ona śmiała mi tak powiedzieć? On nie miał prawa tego mi robić. Ja mu pokażę. Przecież to ja mam rację. I masz ją rzeczywiście. I szukamy sprawiedliwości, albo wymierzamy ją sami. Ale zatrzymaj się w tym miejscu, bo to jest miejscem twojej szansy. To jest twój sprawdzian. To jest moment, w którym Bóg chce coś zmienić w twoim sercu.
W tej sytuacji pokazuje ci, jakie jest twoje serce. Że też jest pełne złości, obrazy, że jest jak wąż, którego gdy się nadepnie, to od razu cię ukąsi. Jezus chce, aby twoje serce nie było zależne od nacisków z zewnątrz, jak ten wąż, ale aby od tych nacisków było wolne, poddane Jemu, abyś w tym momencie postąpił tak, jak On postąpiłby na twoim miejscu. Gdy ci to pokazuje, daje ci poznać prawdę, a prawda wyzwala cię. I wtedy, zamiast postąpić zgodnie ze swoją naturą, ludzką logiką, sprawiedliwością, postępujesz tak jak Jezus, naśladując Go. I zamiast ostrej riposty prowadzącej do kłótni, mówisz słowa pełne miłości, które mają moc gaszenia ognia. O, bracie, siostro, nie czekaj na prześladowania. Twój sprawdzian następuje w życiu codziennym. Popatrzcie, co zrobił Józef. On wiedział, że bracia go nienawidzą. Prawdopodobnie zrozumiał, że sam się do tego przyczynił. W wierszu dziewiątym jeszcze o tym czytamy. Potem miał jeszcze inny sen i opowiedział go braciom swoim. Powiedział: miałem znowu sen. Oto słońce, księżyc i jedenaście gwiazd kłaniało mi się. I pewnie powiedział w tym momencie: zaraz, zaraz, a ilu was tu jest? My też czasem jesteśmy powodem negatywnych uczuć innych ludzi do nas. Ale on odwzajemnił im uczuciem przeciwnym. Kochał ich i okazał tę miłość w uczynkach. W ten sposób zdał do następnej klasy. Oto ona. Od wiersza osiemnastego. I ujrzeli go z daleka, lecz zanim się do nich zbliżył, zmówili się, że go zabiją, mówiąc jeden do drugiego. Oto idzie ów mistrz od snów. Nuże, chodźmy i zabijmy go i wrzućmy go do jakiejś studni, a potem powiemy, dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co wyjdzie z jego snów. A gdy Józef przyszedł do braci swoich, ściągnęli z niego szatę, którą miał na sobie. Diabeł był bardzo zły, że Józef zdał pierwszy egzamin i teraz próbuje go zabić. A gdy to mu się nie udaje, Józef zostaje odarty z szaty i sprzedany do Egiptu jako niewolnik.
Bracia chcieli go zabić, ale Bóg miał plan dla Józefa. Pamiętaj o tym, że jeżeli zdecydowałeś, że chcesz być uczniem Jezusa, to twoje życie jest w Jego rękach. I gdziekolwiek się znajdziesz, to nic i nikt nie może odebrać ci życia, dopóki On nie uzna, że jest na to pora. Czytamy, że ściągnęli jego szatę. Co dzieje się z tobą, jak ktoś ściąga z ciebie szatę? Odsłania to, jakim jesteś naprawdę. I to w sferze fizycznej, jak i duchowej. Józef został niewolnikiem. Jeżeli nie masz szaty Jezusa, idziesz do niewoli grzechu. Wszystkich nas Jezus na początku odział białą szatą i to jest przypisana szata Jego sprawiedliwości. Ale mija okres naszej pierwszej miłości, naszego nowonarodzenia i w różnych sytuacjach życiowych ludzie zdzierają z nas tę przypisaną szatę Jezusa. Wtedy okazuje się, jakimi naprawdę jesteśmy. Wpadamy w niewolę grzechu. Ale Bóg jest cudowny. Nie zostawia nas tak. On chce wyrwać nas z tej niewoli, kształtując w tym czasie wewnątrz nas szatę swojej sprawiedliwości. Ellen White nazywa ją sprawiedliwością udzieloną. I tej szaty nigdy nikt nie będzie mógł z nas zedrzeć. W rozdziale trzydziestym dziewiątym Józef zostaje niewolnikiem u Potyfara, dworzanina królewskiego. Kolejna lekcja w tej klasie. Co ty byś zrobił na jego miejscu? Jak byś się czuł? Czy twoje serce nie buntowałoby się? Możemy wyobrazić sobie, jak cierpiał. Był młodym człowiekiem. Dopiero co wyrwanym z domu rodzinnego, ze swojej ojczyzny. Ellen White pisze, że wpadł w bezgraniczną rozpacz, ale nie poddał się i wykonywał to, co mu kazano, jak najlepiej umiał. Jest powiedziane, służył Potyfarowi i zdobył jego życzliwość. A wiecie dlaczego? Ponieważ to, co robił, codzienne obowiązki, wykonywał nie dla Potyfara, lecz dla swojego Boga. A Pan był z Józefem. Jeżeli znajdziesz się w sytuacji życiowej, która, która ci nie odpowiada, która jest przykra, bolesna dla ciebie, Musisz robić coś, czego nie lubisz. Niektórzy mówią, szczególnie kobiety, że są niewolnikami swojego domu. Wtedy przypomnij sobie Józefa. Jeżeli wiesz, że to Bóg go tam postawił, to wiedz, że i ciebie Bóg postawił w tej sytuacji, w której jesteś, bo to jest twoja klasa, twoja lekcja szkoły Bożej, w której On chce ukształtować twój charakter. Niektórzy mówią, o, żebym ja miał własny dom czy mieszkanie. O, jeszcze żebym miał trochę pieniędzy. Nie musiałbym martwić się o ich zdobywanie. Jeszcze żebym miał cichą żonę, która nigdy nie narzeka i nie krytykuje mnie. To wtedy byłoby mi łatwo być dobrym chrześcijaninem. Ale powiem wam, że to jest nieprawda. Nawet nie miałbyś wtedy szansy stać się prawdziwym chrześcijaninem, ponieważ problem nie leży w otoczeniu, ale problem jest w nas, w tobie i we mnie. A Bóg, stawiając nas w różnych sytuacjach życiowych, stara się nas przeobrazić na swoje podobieństwo. Jeżeli nie pokonasz z Bożą pomocą problemu w sobie, to nigdy od niego nie uciekniesz. Gdziekolwiek byś się znalazł, zawsze cię dopadnie. Tak więc w tych warunkach, w których teraz jesteś, Bóg chce ukształtować kolejne cechy twojego charakteru. Cechy, które zabierzesz ze sobą do nieba. On chce zmienić twoje niepokorne serce w pokorne. Niecierpliwość w cierpliwość. Lenistwo w pracowitość. Wszystkie złe cechy charakteru w dobre. I za każdym razem, gdy pozwolisz mu wprowadzić tę zmianę twojego charakteru, to da ci dużo satysfakcji i radości. A Pan będzie z tobą, tak jak był z Józefem, i nagrodzi cię, jak nagrodził Józefa. Ale nadeszła następna lekcja Józefa w tej klasie. Lekcja czystości seksualnej. Siódme przykazanie. A Józef był pięknej postawy i miał piękny wygląd. Czy są tu przystojni chłopcy, mężczyźni lub ładne kobiety? Jeżeli myślisz o sobie, że nie jesteś przystojny czy ładna, nie myśl, że jesteś zabezpieczony przed tym przykazaniem. Podobno wszystkie kobiety są ładne, a mężczyźnie wystarczy, że jest nieco tylko przystojniejszy od diabła. Tak więc to, o czym teraz powiemy, dotyczy wszystkich.
Na Józefa przyszła taka lekcja, że żona Potyfara starała się go uwieść, składając mu bardzo konkretną propozycję. O, niektórzy mężowie zastanawiają się, co by zrobili w tej sytuacji. A Józef był przecież kawalerem, dojrzałym, normalnym mężczyzną. Czy myślicie, że nie skorzystał z oferty, bo ta kobieta mu się nie podobała? Na pewno nie. Na pewno ta pokusa dręczyła go. Ellen White napisała, że musiał stoczyć ze sobą ciężką walkę, ale z pomocą Jezusa stawił jej czoła. Wierność małżeńska, czystość seksualna jest w Biblii symbolem wierności Bogu. Ale teraz pomyśl o sobie. Może masz z tym problem. Może nie wiesz, jak przezwyciężyć tę pokusę. Wydaje ci się to niewinne i piękne, a gdy uległeś pokusie, czujesz się podle z tego powodu. Gardzisz sobą. Nie wszystkim udaje się przejść próbę za pierwszym razem, tak jak Józefowi. Niektórzy tracą swoje dziewictwo, ale Jezus nie potępia. On chce nas zmienić. Staniesz przed kolejną próbą, mając szansę otrzymać od Niego powtórne dziewictwo. Gdy nastąpiło oczyszczenie Józefa w tej dziedzinie, trafił do następnej klasy. Trafił do więzienia. Czy nie oburzyłbyś się na jego miejscu? Cóż to za awans? Cóż za nagroda za zwycięstwo? Za to, że byłem ci wierny, Boże, teraz jestem w więzieniu? Józef tak nie powiedział. Te doświadczenia, które przeszedł, pozwalały mu rozumieć, co się dzieje w jego życiu. I pozwalał, aby Jezus go dalej uczył. A Józef był dobrym uczniem. Popatrzcie na tę drogę, jaką Józef przeszedł do tej pory. Z ludzkiego punktu widzenia było z Józefem coraz gorzej. Nienawiść braci, sprzedanie, uprowadzenie do Egiptu, niewola, więzienie. Ale z Bożego punktu widzenia z Józefem było coraz lepiej. Jego charakter dojrzewał do wypełnienia obietnicy Bożej. Ale teraz był w więzieniu. A więzienie w tamtych czasach nie było takie łatwe jak dzisiaj. Najczęściej nie wychodziło się z nich żywym.
Ale Józef tam, gdzie się znalazł, tam był wierny i ufał Bogu. Nie przychodziło mu to łatwo. Ale ponieważ to robił, ciągle czytamy, że Bóg był z nim. I dzięki temu szczęściło mu się we wszystkim, co czynił. I tak kolejne cechy charakteru Bożego zostały ukształtowane w Józefie. Nie byłem nigdy w więzieniu, ale byłem w czymś, co w moim przekonaniu, jak na nasze czasy, było czymś gorszym. Także szczególnie w tych początkowych miesiącach było mi bardzo ciężko. Był to okres, kiedy czytałem Pismo Święte. Czytałem je tylko nocą, wymykając się na strych, wyciągałem spod dachówek Biblię i czytałem. I to, czego pragnąłem wtedy najbardziej, to wydostać się stamtąd. Wydostać się jak najszybciej, gdyż byłem już na skraju wytrzymałości fizycznej i psychicznej. Nie byłem jedynym, który tego chciałem. Większość żołnierzy płakała nocami na swoich pryczach. Pewnego dnia, gdy znalazłem się sam w odosobnionym miejscu, rozpłakałem się. Miałem wtedy dwadzieścia cztery lata. Uklęknąłem i powiedziałem: Boże, wyciągnij mnie stąd, błagam Cię. Miałem wtedy mocną wiarę. Wierzyłem w każde słowo Biblii i że Bóg może mnie wyciągnąć z tego. Czy wiecie, w jaki sposób Bóg mnie wysłuchał? W ogóle mnie z tego nie wyciągnął. Pozostałem w tym jeszcze dwa lata. Dwa lata ciężkich doświadczeń. Ale wiecie co? Dzisiaj dziękuję Mu za to. Dziękuję Mu, że mnie tam pozostawił, chociaż wtedy tego nie chciałem. Ponieważ dzięki temu ukształtował we mnie cechy, których bym nigdy nie zdobył, będąc gdzie indziej. A więc, bracie, siostro, przyjacielu, nie narzekaj nigdy na swój los. Poddaj mu się. On wie lepiej, co jest dla ciebie dobre. Dwa lata uwięzienia Józefa. Ciekawe jest to, że przed samym wypełnieniem obietnicy następuje najtrudniejszy okres w życiu. Zauważcie, to z więzienia Józef trafił na dwór faraona i zarządzał Egiptem. Jezus wyzwolił Józefa z podwójnej niewoli. Był już wolnym człowiekiem, choć mieszkał nadal w Egipcie, miejscu swojej byłej niewoli.
Nauczył się wierności w małych rzeczach i dlatego był przygotowany, aby polecić mu duże rzeczy. Teraz dopiero Boża obietnica mogła wypełnić się w jego życiu. Mógł teraz w swoje ręce otrzymać władzę, ponieważ przez całe swoje życie pozwolił Bogu zmienić swój charakter. I dzięki temu tą władzą służył nie sobie, ale innym ludziom, Egipcjanom, swojemu narodowi, swojej rodzinie. Nie zemścił się na braciach, nie zemścił się na żonie Potyfara, ponieważ przez lekcje, jakie przeszedł, Bóg zabrał nienawiść z jego serca i zapisał w nim swoje prawa. Uzyskał szatę sprawiedliwości Jezusa. Drodzy bracia, drogie siostry, otrzymaliśmy zaproszenie na wesele baranka. Niektórzy nie przyjmują tego zaproszenia w ogóle. Ale my, jak wierzę, przyjęliśmy to zaproszenie. Wejdziemy na ucztę weselną, zajmiemy miejsca i wtedy wejdzie król. Przyjrzy się swoim gościom uważnie. Przyjrzy się tobie i mnie. Jego wzrok przeszyje nas i zajrzy do najgłębszych zakamarków duszy. Co w nas zobaczy? Nie weźmiesz udziału w uczcie weselnej. Nie będziesz w niebie, jeżeli nie będziesz miał szaty. A białą szatą jest twój charakter. To jest jedyna rzecz, jaką zabierzesz ze sobą do nieba. Bowiem twój charakter to jesteś ty, to twoja osobowość, którą Jezus pragnie odnowić, ukształtować już tu na ziemi, w codziennych doświadczeniach życia, na lekcjach Bożej szkoły. On chce cię mieć przy sobie. On chce, abyś wrócił do domu swojego Ojca. Chce dać ci szczęście i nowy charakter, abyś mógł żyć z Nim i innymi świętymi istotami przez całą wieczność. Czy chcesz tego również? Czy chcesz być uczniem w Jego szkole? Jeżeli tak, to na koniec otrzymasz świadectwo ukończenia tej szkoły, pieczęć Bożą. A potem Jezus zabierze cię na najdłuższe wakacje, w miejsce, które przewyższa wszelkie marzenia. I tego życzę wszystkim tu obecnym. Amen. Drogi nasz Ojcze i Panie, pragniemy zostać Twoimi uczniami. Pragniemy, Ojcze, uczyć się w Twojej szkole.
Ty, Panie, chcesz zmienić i ukształtować nasz charakter na Twoje podobieństwo. Aby to zrobić, musimy przejść przez różne doświadczenia. Drogi Ojcze, pomóż nam nie buntować się wtedy, gdy przeżywamy trudne okresy w naszym życiu. Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze. Pomóż nam, Ojcze, być Ci wiernym w każdej sytuacji i pomóż nam ufać Ci w każdej sytuacji. Drogi Ojcze, pomóż nam, aby jedynym celem naszego życia było to, aby znaleźć się kiedyś z Tobą w wieczności. Dlatego prosimy Cię, bądź dzisiaj z nami, każdego dnia, tak jak byłeś z Józefem. Amen.